Skontaktowali mnie z firmą Bongo.
Mamy niespodziankę dla naszych mecenasów, którzy wspierają nas przez YouTube i Patronite. Mamy dla Was vouchery umożliwiające obejrzenie głośnego filmu Hometown, który otrzymał szereg nagród na całym świecie i walczył o nominację do europejskich Oscarów.
A jakie pan miał zabawki w Oświęcimiu?
Film przedstawia poruszający powrót do Krakowa dwójki przyjaciół, którzy poznali się w krakowskim getcie, reżysera Romana Polańskiego i fotografika Ryszarda Horowitza, który był jednym z najmłodszych więźniów obozu Auschwitz.
B14 438.
438. To są straszne historie.
Voucher otrzyma każdy, kto nas wspiera na dowolnym progu. Wystarczy wypełnić formularz, który znajdziecie w linku w opisie pod filmem. Vouchery przekażemy także widzom, którzy nie są naszymi mecenasami, ale dołączą do grona wspierających najpóźniej do 6 czerwca. Szczegóły w linku pod filmem.